Cześć. Dzisiaj nietypowo, bo po prostu sobie podyskutujemy i troszeczkę porozmawiamy o obecnym stanie Gwincika. No i jest to też odpowiedź na fakt, że w ostatnim tygodniu nie wrzuciłem żadnego filmu z naszej ulubionej gry karcianej. No i już tłumaczę dlaczego. Z wielkim bólem serca to stwierdzam, aczkolwiek pod koniec tego sezonu Gwint naprawdę mnie znudził. I już um, wyjaśniam dlaczego, tak? No, chociaż wydaje mi się, że winowajca jest dobrze znany, no jest nim oczywiście Złoty Nekker. No po prostu obecność Nekkera w każdej talii i naprawdę problem, żeby no jakkolwiek na tego Nekkera odpowiedzieć, jest czymś, co no niesamowicie sprowadziło Gwinta do gry takiej mocno zero-jedynkowej, tak? No bo obecnie jak to wygląda, gdybyśmy się zastanowili? No praktycznie najważniejszym celem i głównym zadaniem, który, no, który stoi przed nami, graczami obsługującymi talię ze złotym Nekkerem, jest przede wszystkim puszowanie ile się da R jeden w celu naładowania Areona, no oczywiście rzucenia sobie Ciri, ewentualnie przy puszowaniu w R dwa. No i później recepta na zwycięstwo. Jeżeli wygrałeś R jeden, no to tak jak powiedziałem, puszuj R dwa. No i jeżeli grasz potworami, to najprawdopodobniej wtedy wygrasz. Więc bardzo mi się to nie podoba, tak wam powiem szczerze. Ponieważ mi Gwint zawsze, i w sumie to przede wszystkim przyciągnęło mnie do tej gry, oprócz fantastycznej oprawy audiowizualnej, oprócz tego no, niesamowitego wiedźmińskiego klimatu, który, który uwielbiam, zresztą wydaje mi się, że no, wy wszyscy moglibyście się pod tym podpisać, jest fakt, że kurczę, w Gwincie trzeba było się, trzeba było się troszeczkę zastanowić, wiedzieć kiedy spasować, tak, no, grając poszczególnym archetypem można było odpowiedzieć, no, w sensie, no kurczę, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Pamiętam lojalną metę, kiedy, no nie wiem, królowali wojownicy albo pojedynki z Królestw Północy i wiadomo, te talie były bardzo mocne, tak? I nie chcę, nie chcę, nie chcę tutaj, żebyście odebrali ten film na takiej zasadzie, że kurczę, no kiedyś to było lepiej, tak? No nie chodzi o to, tylko bardziej chodzi mi o to, że nawet na tamte metowe talie mogliśmy odpowiedzieć jakimś, nie wiem, ciekawym memem, jakimś nietypowym zestawieniem, tak, no nie wiem, mogliśmy spokojnie grać jakimś, kurczę, zagraniem troszeczkę wolniejszym, tak, wygrać to R jeden, później starać się oczywiście o R trzy, no nie wiem, nawet no to, co mi do głowy przychodzi, do jakichś Wysogota z Igni, a w tym momencie naprawdę, a mówię to jako praktyk, no bo gdzieś tam na kanale staram się wrzucać talie, powiedzmy, bardziej rozkminione, tak, i takie nietypowe, no to stwierdzam, że naprawdę, naprawdę ciężko jest coś ugrać taliami, które tego złotego Nekkera slash kart bardzo potężnych typu Sigvald nie mają w swojej talii. I moim zdaniem to jest wielki błąd, bo to bardzo wypłaszczyło grę. I kurczę, no spowodowało też, moim zdaniem, tak, że pod pewnym kątem gra stała się prostsza w obyciu, jest bardziej dynamiczna, co oczywiście można liczyć do plusów, tak, tej całej zmiany, aczkolwiek stała się prostsza, bo tak jak powiedziałem, puszujemy R jeden, wygrywamy R dwa. No i w sumie tyle. Koniec jakiegoś pomyślunku. No, ogranicza się do tego, cały pomyślunek ogranicza się do tego, żebyśmy fajnie sobie ustawili złotego Nekkera w talii, żebyśmy wyciągnęli wszystkie te trzy karty, tak, no i powiedzmy, no nie wiem, no odpowie- wybrali odpowiedni moment na rzucenie Ciri. I jasne, ja nie jestem pro graczem, tak żeby była jasność, więc może z perspektywy gracza pro sytuacja wygląda nieco inaczej i może dla gracza pro meta jest lepsza, ale z mojej perspektywy, powiedzmy z takiego, no nie wiem, zwykłego zjadacza gwintowego chleba, który chce się tą grą bawić, chce eksperymentować, chce odkrywać nowe talie, chce korzystać z najróżniejszych archetypów, no to jest bardzo duży błąd. To jest bardzo duży problem. I o ile jak najbardziej rozumiem zabieg marketingowy związany ze Złotym Nekkerem, no bo wiadomo, projekt Złoty Nekker jest tworzony, już niedługo będziemy sobie mogli w niego zagrać, więc oczywiście trzeba było wypozycjonować bardzo dobrze frazę Złoty Nekker, później po prostu kwestie marketingowe są prostsze. W świadomości graczy, tak, no Złoty Nekker, no już się kojarzy z czymś, tak, to powiedzmy produkt Złoty Nekker już nie będzie czymś, nie wiem, totalnie nowym, tak, no czymś, nie wiem, o czym gracze nie wiedzieli, nie słyszeli, no tylko po prostu, no tutaj na pewno wszyscy się ze mną zgodzicie, nie ma co się oszukiwać, w środowisku chyba graczy Gwinta, no każdy już kojarzy frazę Złoty Nekker. Więc ja to wszystko rozumiem, ale po prostu uważam, że jest tego za dużo. Każda talia, tak, no ma te same karty. Chodzi mi tutaj o Areona, Złotego Nekkera, Płotkę, Hajdawera. Kurczę, no i, i to nie jest fajne. Jednak wolałbym tak zobaczyć, o, o czym oczywiście przejdziemy sobie, yy, przejdziemy sobie do tego tematu w dalszej części tego filmu, jednak wolałbym zobaczyć no, talię kurczę, oparte na poszczególnym archetypie. Chciałbym zobaczyć, nie wiem, znowu wojowników. Chciałbym zobaczyć żołnierzy. Chciałbym zobaczyć nawet fajną ścianę tarcz pod, pod pojedynki. Super przyjemnie by się grało, nie wiem, Nilfgaardem pod bal, pod trutki. Tak, no bo teraz moim zdaniem bal jest po prostu za wolny na to, co się dzieje w obecnej mecie. No i kurczę, i też tutaj muszę z ręką na sercu przyznać, mm, że się pomyliłem. Pomyliłem się dlatego, ponieważ no jeszcze kilka sezonów temu mówiłem, że fajnie byłoby, tak, gdybyśmy dostali nowe neutralne karty, gdyby to właśnie neutralne karty zostały zbufowane, to by troszeczkę odświeżyło metę i naprawdę miałem taką nadzieję. I pomyliłem się w tym względzie, że jednak zbyt potężne neutralne karty, tak jak powiedziałem, wypłaszczają grę. No i niestety tak jest, bo po prostu jeżeli neutralna karta jest zbyt dobra, no to ląduje w każdej talii i niekoniecznie, niekoniecznie tego byśmy chcieli. Dalej uważam, że rozwijanie neutralnych kart i no powiedzmy taki developing, tak, kart, które już są nieużywane i są neutralne, jest w porządku, no bo ja już też o tym wspomniałem, konstruując talie powiedzmy jakieś bardziej rozkminione, takie nietuzinkowe, nietypowe, fajnie zrzucić jakiegoś neutrala, powiedzmy obudować się wokół niego, tak, no i, e, no i rzeczywiście zaskoczyć przeciwnika, jak, jakoś z tego skorzystać, to co często jest praktykowane tak u mnie na kanale. No ale obecna sytuacja to jest już naprawdę przesada. Jest to nudne. I nie wiem, czy macie też takie odczucia, ale no, ciężko mi no nie użyć takiego przymiotnika, tak? No po prostu gwint stał się nudny. I teraz co, co moim zdaniem mogłoby naprawić następny sezon? Co mogłoby sprawić tak, że rzeczywiście gwincik znowu będzie gwincikiem? Moim zdaniem zmiany są bardzo proste i nie będę tutaj jakoś za bardzo rozkminiał. W sensie no też porozmawiałem sobie o Sigvaldzie, bo ja o Sigvaldzie mam zupełnie inne zdanie niż większość tutaj społeczności, z którą w sensie no, mam zupełnie inne zdanie niż reprezentuje sobą większość społeczności Gwinta, z tego co czytałem i zaraz wam wytłumaczę dlaczego. W sensie tak, Złoty Nekker moim zdaniem powinien dostać tego nerfa. Przede wszystkim powinien dostać Fatum, żebyśmy go nie mogli zagrać drugi raz. A druga rzecz, którą Złoty Nekker powinien otrzymać w tym pakiecie nerfu, Jeżeli, i tak jak mówię, jeżeli inne dziewiątki nie zostaną znerfione poprzez dodatkowy koszt prowizji, no to złoty nekker moim zdaniem powinien po prostu wyciągać brązy. Gdyby złoty nekker wyciągał brązy, nadal byłby moim zdaniem atrakcyjny, jednocześnie bardziej skomplikowany, już nie byłby taki prosty w, w deck buildingu, ale tak jak wspomniałem, nadal użyteczny, no bo skracałby naszą talię, mielibyśmy bardzo solidne tempo, no gdzieś tam to wsparcie do talii Cirinowa dalej by było, aczkolwiek nie byłby aż tak przesadzony. I rzeczywiście moim zdaniem absolutnie by go, to by go całkowicie nie wyparło, ale zostałby sobie w takiej fajnej niszy, tak, że jeżeli ktoś chce grać neutralnymi dekami, no to zawsze ma opcję, żeby sobie tutaj zagrać takiego fajnego złotego nekerka, narobić punkty, bo to, tak jak mówię, to jest, to by było bardzo fajne wsparcie. Druga opcja jest taka, że karty typu Areon yy, no po prostu powinni dostać nerfika na prowizji. Czyli ja bym tutaj widział Areonika za dziesięć punktów prowizji. To by było w porządeczku, nawet bez tej zmiany z tymi brązami na Golden Neckerze. No bo gdyby Golden Nekker stracił tego potężnego, no nie wiem, finishera, potężnego removala, tak, za tam piętnaście, dwanaście punktów, no i samo to, no, że stracilibyśmy tą opcję, że musimy na siłę robić punkty i puszować to R jeden, żeby Areon był jak, naj, jak największy. Więc wydaje mi się tak, Areonik na dyszkę, do tego płotka, tutaj yy, zaraz sobie wpiszemy, płotka, płotkę też bym wrzucił na dziesięć punktów prowizji. A dlaczego? Dlatego, że wtedy talie ze złotym nekkerem po prostu straciłyby swoje, no to bardzo mocne tempo w R jeden. No bo nie mielibyśmy płotki, nie mielibyśmy tego Areona, więc wiadomo, cała koncepcja, tak, to nabijania tych punktów, skracania talii, ustawiania sobie tej talii troszeczkę by upadła. Więc moim zdaniem to by naprawdę wystarczyło, tak, gdyby, ta, gdyby, e, gdyby płoteczka była na dziewięciu, are, znaczy na dziesięciu, Areonik był na dziesięciu i naprawdę nie było, moim zdaniem, tutaj już by nie było się do czego przyczepić, bo to naprawdę zdawałoby swój egzamin. I teraz tak, inne karty, które moim zdaniem powinny dostać nerfa w tym sezonie. I to jest Sigvald i oczywiście, że Sigvald powinien dostać nerfa, ale moim zdaniem po prostu sześć siły by tutaj wystarczyło. Z racji tego, że moglibyśmy go sobie po prostu przyjąć kagańcem. I dlaczego nie wieszam tutaj absolutnych psów na Sigvaldzie?
Eee, gdzie oczywiście rozumiem, że to może być naprawdę kontrowersyjne zdanie, bo wiem, tak, jak Sigvald jest hejtowany. I oczywiście Sigvald jest w stanie wygenerować te pięćdziesiąt punktów za siedem, a nawet więcej, bo wydaje mi się, że wszyscy widzieliśmy, e, widzieliśmy jeszcze większy Sigvald niż te pięćdziesiąt punktów, ale zwróćcie uwagę, że tak, Sigvalda w porównaniu na przykład do takiej kadzielnicy, bo o kadzielnicy też sobie porozmawiamy. Kadzielnica po prostu, no nie wiem, klikamy ją, tak, no nie wiem, jeżeli grałem precyzyjnym uderzeniem, no to mamy praktycznie stuprocentową pewność, że zrobimy swinga za, nie wiem, za osiemdziesiąt punktów, za pięćdziesiąt punktów, za dwadzieścia punktów. A Sigvalda po pierwsze, trzeba go wysetapować, czyli no wiadomo, musimy rzucić sobie obrońcę, musimy tam rzucać sobie knuta, bądź, ten, bądź, bądź też kanuta, to podobno różnie się mówi. Jak oglądałem Wikingów, to Knut był w tym, w tym dialogu był Kanutem, więc no tutaj zostawiam w sumie wam do... Ja nie jestem najlepszy, jeżeli chodzi o wymawianie poszczególnych nazw, ale wracając do tematu, obrońca, Knut, em, wiadomo, grzybki, no coś, co tego Sigvalda boostuje, więc no po pierwsze mamy tutaj troszeczkę tych zagrań. Po drugie, stosunkowo, jak gdyby się... Ale teraz tak, naprawdę ja wiem, że to jest kontrowersyjne, to co teraz mówię, ale zastanówmy się, powiedzmy tak, podejdźmy do sprawy jak analityk, czyli na sucho, zero emocji. Po prostu przeanalizujmy sobie sytuację Sigvalda, no na przykład w porównaniu do takiej kadzielnicy, o której sobie zaraz porozmawiamy. Na Sigvalda jest stosunkowo dużo odpowiedzi. No popatrzcie, mamy wstrząs, mamy Sirocco, jest Xavier, jeżeli Sigvald jest na cmentarzu. I nie ma, nie ma, no słuchajcie, no też nie ma sobie co tutaj zakrzywiać rzeczywistości. Obecnie zazwyczaj Sigvald tak, no nie wiem, jest zagrywany w tym R jeden, no bo później, wiadomo, przywoł-, przywołany jest z błogosławieństwa, więc Xavier jest naprawdę absolutnym killerem dla Sigvalda. Możemy go przejąć z Filipy. No, jest nawet ta wywiórka, tak? No, teoretycznie, jeżeli przeciwnik nie ogarnie, no zbije go sobie do jeden, bo, do O jeden, czyli do sześciu, no bo to krwawienie się zaimplementuje, no to możemy go przejąć z kagańca, tak? Możemy go blokować. Wiadomo, no przeciwnik wtedy może sobie zagrać dwójniaka, ale to jest jakaś odpowiedź. No może nie będzie go miał przeciwnik, nie będzie miał tego dwójniaka. Możemy zagrać od biedy Fatum. Więc widzicie, z miejsca jestem w stanie wymienić sporo kontr na Sigvalda i dlatego uważam, że on do tej pory nie dostał nerfa, ponieważ stosunkowo tych odpowiedzi jest naprawdę dużo. I oczywiście ta karta jest przepotężna i tak jak mówię, powinna dostać nerfa, moim zdaniem sześć, sześć, ewentualnie sześć i osiem punktów prowizji i to by załatwiło sprawę. Serio, to by naprawdę było git.
Można coś kombinować dalej, tak, to ewentualnie, nie wiem, że Sigvalda może tam uderzyć maksymalnie trzy razy, czy tam, nie wiem, dwa czy cztery, ale to już by było bardziej skomplikowane. Wydaje mi się, że po prostu taki nerf, o którym wspomniałem, byłby ok i nikomu by się nic nie stało. A poza tym jeszcze, tak jak wracając do tej naszej analitycznej dyskusji, no to w sumie sami sobie odpowiedzcie na pytanie, ile razy na tego Sigvalda trafiliście? No bo gdybym ja, sobie, gdybym ja się tak zastanowił, tak, no to ja przede wszystkim trafiam na Mila, to jest raz, oczywiście z złotym nekerem, potwory, owoce Izgit ze złotym nekerem i Nilfgaard, areszt ze złotym nekerem. I szczerze, aha, jeszcze przepraszam, przepraszam, żeby nie było, Scoia'tael, precyzyjne uderzenie, bardzo mocna talia, tak, z krasnoludami i z Vanadinem. Tam nie ma złotego nekera. Więc, kurczę, więc to też, wiadomo, no to też nie jest tak, że to jest nie wiadomo co. Zrobi punkty, jak się wysetupuje, ale on nie jest aż tak prosty jak talie ze złotym nekerem. Więc tutaj uważam, że na spokojnie, absolutnie nie jestem za tym, że tam fuck Sigvald, yy, kasujemy kompletnie tą kartę i robimy z niego jakiegoś krapa, bo nie. To jest też jakaś tam odpowiedź, powiedzmy, na ten ogromny point slam, który inne talie są w stanie wygenerować. Kurczę, złapałem Majka jak prawdziwy yy, rockstar, to jak o tym Sigvaldzie mówię. Więc zachęcam was do dyskusji. Jestem naprawdę mega zainteresowany, co wy o tym myślicie. Ale takie jest moje zdanie. Następna karta, która tutaj wymaga e, przedyskutowania, to jest kadzielnica, moi mili. Kadzielnica. I teraz tak. Jest problem do Sigvalda, że jest w stanie wygenerować tyle punktów, ale zastanówcie się nad kadzielnicą. To jest tak, osiem prowizji. osiem prowizji. osiem prowizji. Za cenę nieograniczonej ilości punktów. Zobaczcie nawet, że jeżeli, nie wiem, zrobimy sobie swinga z jedyneczki na dwadzieścia punktów, no to to już jest tak, to już jest trzydzieści, trzydzieści osiem czy trzydzieści dziewięć punktów za osiem punktów prowizji. Jeżeli przeciwnik ma jakąś pięćdziesiątkę, my mamy jedynkę, no to no, punktów jest masa. Jesteśmy w stanie bez żadnego problemu odwrócić pole bitwy i w sumie, no nie wiem, no zagrywać sobie na przypał, co chcemy. Słuchajcie, taka jest prawda. I uważam, że to jest absurdalnie niesprawiedliwe. Uważam, że sama ta świadomość, tak, że ja sobie gram, generuję tam punkty, nie wiem, mam talię kontrolną, generuję punkty, wszystko jest super, no po prostu mam świetnie talię złożoną, przeciwnika miażdżę. Wygrywam z nim, nie wiem, no powiedzmy tam te siedemdziesiąt do trzydziestu. Mam jedną dużą jednostkę. E, no i cóż, przeciwnik za osiem punktów prowizji zmienia losy bitwy i tyle. Nie ma żadnego ograniczenia. I moim zdaniem zdobna kadzielnica tutaj powinna mieć, wydaje mi się, a inicjatywę slash do wyboru adrenalinkę. I to by było fair. Tak uważam. Tutaj też oczywiście zachęcam do dyskusji. Kolejna karta, z którą nic się nie stanie, z którą na pewno nic się nie stanie, na sto procent, ale jak już tak sobie narzekam, to w sumie mogę tutaj powiedzieć o Simlasku. I pewnie jesteście zdziwieni, dlaczego ja mówię o Simlasie? Po co? Po co? Po co go przywołujesz, Wiku? Zainspirował mnie Asalios. E, tutaj Adrian, serdecznie cię pozdrawiam. Bo tak, o co chodzi z Simlasem? I szczerze, ja nie wiem, jak można Simlasa znerfić. Nie mam zielonego pojęcia, ale jestem bardzo ciekawy, co wy o tym uważacie. No bo gdyby się nad tym zastanowić, no to Simlas, tutaj Adrian skomentował tak Simlasa na Discordzie i rzeczywiście pomyślałem o tym chwilę, na początku myślałem, że nie no, chyba tutaj za dużo narzekania, ale gdyby to rozkminić, no popatrzcie, Simlas w sumie blokuje możliwość stworzenia bardzo dobrych brązowych kart specjalnych. Czy to neutralnych, czy to oczywiście z frakcji Scoia'tael. No bo wyobraźcie sobie teraz, gdyby na przykład powstała taka karta brązowa, no nie wiem, no będę teraz wymyślał, powiedzmy, za siedem punktów prowizji nawet, e, która, hmm, no chcę wymyślić coś absolutnie potężnego, tak, no ale no, kurczę, eh, która powiedzmy bije karty, taki Lambert, tak, tylko albo ten kulawy, tylko karta specjalna. Powiedzmy, pinguje za jeden wszystkie karty, które są takie same, tak, czyli to powiedzmy, nie wiem, odpowiedź na, na tokeny, czy tam na swarm. No i wiecie, i gdyby się nad tym zastanowić, no to w tym momencie, i oczywiście ja wymyślam, tak, niech taka karta nie powstanie, tylko po prostu podaję przykład, że gdyby, yy, gdyby Redzi chcieli coś takiego stworzyć, no to w sumie, no nie wiem, czy by mogli to zrobić, bo Simlas troszeczkę blokuje możliwość tworzenia nowych, bardzo dobrych brązowych kart specjalnych. I proszę was, zastanówcie się nad tym chwilę, co wy o tym uważacie.
Bo moim zdaniem tutaj Asalios naprawdę trafił w punkt. Bo gdyby powstały jakieś mocne, brązowe karty specjalne, neutralne, bądź też no, coś do Scoia'tael, tak, no, teraz porozmawiamy o potencjalnych buffach, no to od razu winduje tą frakcję do góry. Bo zagranie takiego tempa przez Simlasa, jeszcze ewentualnie, no nie wiem, no narobienie sobie jakiejś kopii na cmentarzu, jeżeli będzie taka opcja, no to naprawdę no, pozycjonuje Simlasa i Scoia'tael na topce. Oczywiście jest to, meta się zmienia, gwint się zmienia, więcej robimy punktów, więc na pewno Simlas też ma jakieś swoje zastosowanie, że jest. Aczkolwiek nie wiem, czy to nie był taki autoszach ze strony Redów na samych siebie, jeżeli chodzi o projektowanie kart. Ech, no dobrze, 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 moi mili, dobrze, dobrze. I teraz tak, co bym chciał, żeby zostało buffowane? E, pierwsze, wisiorek. No, wisiorek, nagrałem talię z wisiorkiem, e, no już naprawdę e, no, bardzo się staraliśmy za Saliosem, tak, żeby no, ten pryzmatyczny wisiorek jakoś wyglądał i coś robił, ale jest ciężko. Więc ja po prostu mam nadzieję, że coś z tym pryzmatycznym wisiorkiem się zmieni. Tutaj na przykład, nie wiem, on by mógł wracać. Jeżeli go zagramy w R jeden, no to mógłby wracać tam co turę, tak, taki Feniks. To by było fajne. Zamiast, zamiast dawać witalność, no to mógłby po prostu boostować o koszt prowizji. To by było też mega kozackie. No bo w obecnej formie wydaje mi się, że pryzmatyczny wisiorek jest jedną z najsłabszych kart, które obecnie mamy, ponieważ, no nie wiem, no nawet, tak, no nawet Wataha albo chyba, nie wiem, najbardziej krapowata karta, która jest w grze, czyli uwaga, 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 chłopska milicja. O, tutaj, tutaj właśnie Asalios napisał, więc momencik, niech Asalios nadrobi hotsa, a ja wyłączę na chwilę Discorda. Dobra, już jestem. Klasycznie wyłączyłem Discorda, ale już możemy wracać do naszej gadki. Więc, więc wydaje mi się, że tutaj dla Wisiorka zdecydowanie buffik się należy. No i teraz tak, jakie inne buffy? No fajnie byłoby na przykład zobaczyć jakieś wsparcie, tak jak powiedziałem, dla archetypu żołnierzy Nilfgaardu. Coś dla wojowników, coś pod pojedynki. Fajnie byłoby zobaczyć jakąś opcję, żeby rzeczywiście te, te talie lojalne miały coś więcej do powiedzenia niż, e, niż, niż wielkie obecnie nic. E, I nie jestem w stanie wskazać jeszcze dokładniej karty, która powinna dostać buffa. Bo nie jestem.
Bardziej uważam, że jakaś mechanika powinna być wprowadzona, bądź coś powinno być zmienione, żeby jednak ta różnorodność, która bardzo odróżnia Gwinta od innych karcianek. Ja dlatego przeszedłem z Hearthstone'a na Gwinta, bo ta różnorodność mnie naprawdę urzekła. Urzekło mnie to, że mogę sobie stworzyć sam jakąś talię i powiedzmy naprawdę nią wygrywać, naprawdę mieć jakieś fajne wyniki. Obecnie jest to serio trudne, dlatego mam nadzieję, że po prostu buff dla Gwinta będzie polegał na tym, że archetypy, które są w tym momencie kompletnie martwe, zostaną jakoś zostaną jakoś reaktywowane. No i oczywiście, co by było fajne, no na przykład buffik dla Nilfgaardu pod blokadę. A i o czym jeszcze tutaj nie wspomniałem, oczywiście jeden nerf się należy, jak psu Buda, jak psu Micha, no podróżująca kapłanka. <laughs> I wiadomo, żeby tej karty tak całkowicie nie zabijać, bo ona nie jest taka zła, ale tutaj co uważam, no uważam, że ta inspiracja nic nie daje, bo ona zawsze jest wzmocniona. Ja po prostu uważam, że tutaj liczba ładunków powinna być zmniejszona. Nie o trzy, a o dwa. I to by moim zdaniem załatwiło sprawę. To by nie było aż tak potężne. Chociaż w dobie złotych nekerów nawet tą kapłankę da się ograć. Ale tak jak mówię, dwójeczka byłaby git. Także słuchajcie, no to byłoby tyle ode mnie. Ja oczywiście mam nadzieję, że kolejny sezon przyniesie jakieś fajne rozwiązania. Oczywiście nie liczę na to wszystko, o czym powiedziałem, ale na pewno na ten nerfik deków pod złotego Nekkera liczę, żeby po prostu gwincik był ciekawszy niż, niż jest teraz. Słuchajcie, dzięki. Jeżeli trwaliście do końca tego materiału, to naprawdę was podziwiam, że daliście radę wysłuchać tego całego monologu nakręconego w sumie bardzo spontanicznie. No i oczywiście na koniec zachęcam do zasubskrybowania kanału, wejścia na Discorda, gdzie też możemy sobie podyskutować, umówić się na jakąś giereczkę, albo po prostu pogadać, jak to się mówi, jak człowiek z człowiekiem. No i cóż, zachęcam do sekcji komentarzy. Jestem bardzo ciekawy, co mi tam napiszecie, co wy uważacie, co jeszcze waszym zdaniem powinno zostać zmienione. No i jak zwykle zapraszam na kolejne odcinki z Gwinta i życzę wam, moi mili, wszystkiego co najlepsze. Cześć!